On odczuwa napięcie w powietrzu, zanim jeszcze zrozumie, co jest mówione. Zmiana w tonie głosu, lekkie westchnienie kogoś, kto nie wie, gdzie umieścić słowa, odwrócone spojrzenie. Niepokój zaczyna ulatniać się w nim subtelnie, jak dreszcz na skórze, ale rozprzestrzenia się po całym ciele. Nie potrzebuje wyjaśnień, by zrozumieć, że coś o nim zostało powiedziane. Coś, co go dotyka, co sięga jego głębokości. On w sposób niemal niezauważalny już to wie. Odczuwa, jak jego teren jest naruszany, uczucie, jakby święte miejsce było lekceważone. I się irytuje. Irytacja nie jest tylko chwilową reakcją, lecz odzwierciedleniem czegoś głębszego. Instynktownej ochrony, która w nim płynie jak krew w żyłach. Staje się cichym strażnikiem, niemal niewidzialnym, lecz jego obecność jest niepodważalna. Nic nie umyka jego zmysłom. Nie ma potrzeby słów, by zrozumieć, że mówią o nim, że jest narażony na głębszą, bardziej inwazyjną obserwację. To nie zawiść, chociaż wielu zidentyfikuje to jako odpowiedź. To nie jest posiadanie, choć na pierwszy rzut oka może tak wyglądać. Uczucie, które przechodzi przez jego ciało, to obrona. Czuje się, jakby część niego była dotykana bez pozwolenia, jakby jego dusza, jego przestrzeń, jego emocjonalna prywatność były mu odbierane, nie mając możliwości reakcji. On, który zawsze był tak ostrożny w odniesieniu do swoich uczuć, który wie, co znaczy utrzymywać dystans i chronić swoją energię, teraz czuje się odsłonięty. Odczuwa, jak jego teren emocjonalny jest dotykany przez ręce, które go nie znają, przez głosy, które nie zasługują na to, by dotykać tego, co jego. I irytacja jest pierwszym sygnałem. To nie złość, nie zemsta, ale potrzeba przywrócenia porządku. Przywrócenia tego, co zostało dotknięte bez pozwolenia. On się nie porusza, nie mówi, ale coś wewnątrz niego zamyka się, zamyka się mocno. To nie jest impulsywna reakcja, ale cichy obronny mechanizm, niewidzialna barykada, która formuje się wokół jego duszy. Cichy strażnik jest przede wszystkim istotą niedopowiedzeń. On nie odpowiada słowami, odpowiada milczeniem, brakiem tego, co zostało mu odebrane. Nie ma potrzeby tłumaczenia swego dyskomfortu, po prostu się oddala, wycofuje, chroni siebie. Zauważa, że ta reakcja, ta irytacja, która wydaje się niekontrolowana dla tych, którzy go obserwują, jest głębsza niż jakiekolwiek słowa, które mogłyby być o nim wypowiedziane. To, co go rani, to nie same słowa, ale sposób, w jaki dotykają one jego istoty, w jaki odsłaniają to, co on często woli zachować dla siebie. Nie jest osobą, która szuka uznania, ale też nie toleruje bycia lekceważonym. Jego przestrzeń, jego emocjonalne terytorium jest święte, on o tym wie. A gdy ktoś ośmiela się mówić o nim, czuje się, jakby próbowano naruszyć jego sanktuarium. Nie dlatego, że ma coś do ukrycia, ale ponieważ prywatność jego uczuć jest miejscem, które dzieli tylko z tymi, którzy na to zasługują. Nie jest łatwo zrozumieć go tym, którzy go otaczają.
Jego sposób ochrony jest dyskretny, niemal niedostępny. Czasami może wydawać się odległy, zimny, ale prawda jest taka, że on tylko buduje swoją niewidzialną tarczę, emocjonalny mur, który nikt nie może przekroczyć bez jego zgody. Milczenie jest jego sposobem na krzyk bez naprawdę krzyczenia. On nie pozwala sobie na bycie wrażliwym z kimkolwiek. Jego serce, jego terytorium to ograniczone pole, twierdza zbudowana z warstw doświadczeń, bólu, rozczarowań. Nie boi się chronić samego siebie, boi się utraty kontroli nad tym, co czuje, bo w głębi duszy wie, że pozwalając innym na wtargnięcie w swoją przestrzeń, traci coś z samego siebie, traci połączenie z tym, kim naprawdę jest. A wzrastające w nim uczucie irytacji, gdy mówią o nim, jest w rzeczywistości manifestacją tej nieuchronnej utraty. Czuje, że stoi na krawędzi utraty tego, co zawsze chronił, co zawsze starał się utrzymać w bezpieczeństwie. I nawet jeśli nie wypowiada ani słowa, jego zachowanie mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Cichy strażnik nie jest kimś, kto ujawnia swój ból czy lęki. Zachowuje wszystko dla siebie, nie potrzebując wyjaśnień. Nie prosi o uwagę, ale czuje ją jako uciążliwą obecność, gdy zbyt się zbliżają. Nie prosi o zrozumienie, ale potrzebuje go, aby kontynuować. Gdy ktoś wspomina jego imię, nie rozumiejąc jego głębokości, dostrzega, że istnieje coś w samym akcie mówienia o nim, co nie ma sensu. Mówią bez wiedzy, bez czucia. I to jest to, co najbardziej go niepokoi. Nie to, co mówią, ale fakt, że nie rozumieją, co znaczy być nim, że nie rozumieją ciężaru, który niesie. Ból przebrany za irytację jest odbiciem tej nieporozumienia. Nie irytuje się z powodu dumy, ale z potrzeby ochrony. Czuje się zraniony, bezbronny, wrażliwy, jakby jego własna istota była dotykana przez ręce, które nie wiedzą, co robią. Bo w rzeczywistości nikt naprawdę nie zna terytorium kogoś innego, poza tym kimś właśnie. I on jest tym kimś, strażnikiem własnej ziemi. I w tym tkwi niebezpieczeństwo. Gdy ktoś wkracza bez pozwolenia, nie rozumiejąc zasad gry, nie uznając granic. On czuje ten ból intensywnie, ale jednocześnie z pewnością, że nic nie zostanie ujawnione. Wie, że jego rany nie muszą być pokazywane, że jego walka nie musi być tłumaczona. To, co sprawia, że się oddala, co go irytuje, to fakt, że ludzie nie wiedzą, ile wysiłku wkłada w to, aby utrzymać to wszystko w milczeniu. Nie zdają sobie sprawy z tego, ile kosztuje go utrzymanie tego niewidzialnego tarczy, tej emocjonalnej rezerwy, którą z dnia na dzień coraz trudniej jest mu podtrzymywać. I kiedy ktoś się zbliża i niechcący próbuje dotknąć czegoś, co ma tak głęboko ukryte, czuje pustkę, poczucie bezsilności. Nie z braku zaufania, ale dlatego, że boi się odsłonić. Boi się, że pozwalając innym wejść na jego terytorium, ujawniają coś, czego on sam nie rozumie do końca. Jest coś w jego uczuciach, czego nie potrafi przetłumaczyć. Coś, czym nie wie, czy może podzielić się ze światem. Dlatego pojawia się irytacja.
Jest to wyraz bólu, którego nie można pokazać. Bólu, który on z kolei trzyma w tajemnicy. I choć jego reakcja jest cicha, wie, że w głębi serca to jedyny sposób, aby utrzymać równowagę. Cichy strażnik się oddala, nie z powodu złości, ale aby chronić to, czego nikt inny nie może dotknąć. Uznaje, że ta irytacja jest odzwierciedleniem jego miłości, jego oddania temu, co jest jego. Oddala się, ale to dlatego, że ceni siebie. Wie, że jego przestrzeń emocjonalna jest świętym terytorium, miejscem, gdzie nikt nie może postawić nogi bez zaproszenia. Ból, który czuje, zauważając, że ktoś dotknął tego, co do niego należy, jest tak naprawdę wyrazem tego, jak bardzo ceni to, co nosi w sobie. Ta ochrona emocjonalna, którą on manifestuje, jest czymś więcej niż tylko prostym aktem zazdrości czy zaborczości. Jest ona obroną przed naruszeniem jego przestrzeni, jego esencji. Nie jest osobą, która łatwo się odsłania, dlatego jego reakcja często bywa niezrozumiana. Ale on rozumie ból, który odczuwa, rozumie potrzebę ochrony tego, co jest jego, potrzeby pozostania na swoim terenie. I choć świat wokół próbuje wtargnąć w tę przestrzeń, on pozostanie stanowczy. Milczy, ale to w tym milczeniu tkwi jego siła. Irytacja jest zatem reakcją na naruszenie, emocjonalną obroną. On nie pragnie, aby świat wiedział, co kryje się za jego reakcją, ale wie, że reagując w ten sposób, tylko dba o to, co dla niego cenne. Jego przestrzeń emocjonalna jest nietykalna. Nie pozwoli nikomu, jakkolwiek dobrze intencjonowanemu, stąpać po tym terytorium bez jego zgody. I tak się utrzymuje jako cichy strażnik, nietykalny, gotowy do ochrony. Pozostaje w milczeniu, obserwując z daleka, analizując każdy ruch, każde słowo. Czasami zastanawia się, czy ktokolwiek naprawdę dostrzegłby ból, który odczuwa. To nie jest coś, co pokazuje lub dzieli się tym, a rzadko kto potrafi dostrzec to przez spokojną fasadę, którą buduje wokół siebie. Nie wie, jak powiedzieć, że naruszając jego terytorium, dotykając tego, co jest jego, ludzie nie tylko naruszają jego przestrzeń, ale w pewien sposób lekceważą jego sposób bycia, jego światopogląd, a on wie, że tego nie można pozwolić. Słowa są dla niego zarówno niebezpieczne, jak i lecznicze. Mogą budować mosty lub burzyć mury, a gdy ktoś mówi o nim bez należytej ostrożności, odczuwa moc tej fali, która destabilizuje jego świat. Jest ostrożny, ten, który analizuje ryzyko, zanim się odsłoni. A kiedy ktoś niechcący, nie zauważając, przekracza granicę tego, co jest jego, czuje odbicie tego naruszenia w duszy, w tym, co ma najintymniejszego. Jego reakcja, choć milcząca, to wewnętrzny krzyk, forma samozachowawcza. Zamyka się w sobie jak muszla, która zamyka się przy najmniejszym znaku niebezpieczeństwa. Niewidzialne dla innych ściany zaczynają się wznosić szybciej, silniej, bez potrzeby podnoszenia głosu, Bez konieczności zewnętrznego gestu. Cichy strażnik zamyka się, ale nie z powodu strachu, lecz z potrzeby ochrony samego siebie. Irytacja, która się pojawia, nie jest wyrazem pogardy, lecz czegoś głębszego, bardziej wisceralnego, czegoś, co bezpośrednio dotyka jego postrzegania siebie oraz świata wokół. Czuje z intensywnością, której niewielu może zrozumieć, że jego terytorium jest unikalne i cenne. To nie jest coś, czym chce się dzielić lub łatwo przekazywać. Jego życie emocjonalne, jego intymność są jak stare zamki strzeżone od wieków, gdzie schronił się, aby zachować zdrowie psychiczne, by chronić istotę tego, kim jest. Gdy ktoś zagraża temu sanktuarium, nawet nieświadomie, czuje, jak goleń ścian jest naruszane, jakby jego obrony, budowane przez lata, miały się zawalić. Nie jest łatwo być cichym strażnikiem. To nie pozycja przywileju czy władzy, lecz pozycja ciągłej czujności, ciągłej dbałości o siebie. Żyje w stanie emocjonalnej gotowości, gdzie każdy ruch w jego otoczeniu jest analizowany, każde słowo przetwarzane, zanim zostanie przyjęte. Wie, że wrażliwość, jaką nosi, jest podwójnym ostrzem, choć czyni go głęboko połączonym z jego emocjami i światem wokół, także wystawia go na ciągłą podatność. I to właśnie ta podatność jest tym, co próbuje chronić, co próbuje ukryć w absolutnej ciszy. On się denerwuje, nie dlatego, że jest atakowany, ale ponieważ czuje, że to, co jest dla niego najcenniejsze, jest dotykane bez należnego szacunku. Już wcześniej został zraniony. Widział, jak jego terytorium zostaje naruszane przez ludzi, którzy nie mieli pojęcia, jak bardzo ranią, którzy nie rozumieli głębi tego, co dotykają. To dla niego cierpienie, które nie jest łatwe do wyleczenia. Rana, która pozostaje w jego sercu długo po tym, jak ciało już się zagoi. I dlatego się oddala, ponieważ wie, że oddalając się, zachowuje to, co ma najgłębsze, co jest jego i tylko jego. Jednak nawet gdy się oddala, jest coś, czego nie może uniknąć. Świadomość, że ludzie wokół niego, nawet niechcący, go dotykają. Czuje każdy wzrok, każdy ruch, każdy szept. Dostrzega wszystko, jakby był odbiornikiem fal emocjonalnych. Nie może powstrzymać tych uczuć od dotarcia do siebie. I to, jakkolwiek by nie usiłował, głęboko go niepokoi. Irytacja, która rośnie w nim, nie dotyczy tylko aktu naruszania jego przestrzeni, ale także braku percepcji ze strony innych. Widzi, jak ludzie często mówią, nie zdając sobie sprawy z ciężaru słów. I to go jeszcze bardziej niepokoi. Wie, że jest coś głębszego, coś, co słowa nie potrafią uchwycić, ale co czuje, jakby było przenikane w każdą warstwę jego istnienia. Nie może powstrzymać tej reakcji. Kiedy mówią o nim, nie rozumiejąc, jak złożony jest, nie dostrzegając głębi jego bytu, denerwuje się. Nie dlatego, że to jest coś osobistego, ale dlatego, że to, co reprezentuje, jest zniekształcone.
I wie, że nie może na to pozwolić. Jego wewnętrzna walka toczy się między pragnieniem ochrony a potrzebą bycia zrozumianym. Czasami pragnie, aby ktoś potrafił dostrzec przez jego milczenie, aby ktoś zrozumiał wielkość jego wewnętrznego świata. Z drugiej strony wie jednak, że pozwalając na to, naraża to, co ceni najbardziej, swoją przestrzeń, swoje terytorium emocjonalne. Staje się więc strażnikiem samego siebie, nie oczekując niczego w zamian. Jego milczenie, jego irytacja to sposób, w jaki chroni swoją duszę przed światem, chroni swoją prawdę przed zniekształceniem. Czuje z niepowtarzalną klarownością, że ludzie wokół niego, choćby byli najbardziej dobrze intencjonowani, często nie są gotowi na prawdę, którą nosi w sobie. Nie są gotowi, by dostrzec złożoność tego, kim jest. To sprawia, że jeszcze bardziej się odsuwa, nie z pogardy, ale z troski o siebie. Wie, że odsłonięcie się to ryzyko, a on nie zamierza podejmować tego ryzyka bez pewności, że ktoś naprawdę zobaczy i zrozumie, kim jest. Woli samotność od powierzchownego zrozumienia. Woli wewnętrzny spokój od uznania innych. I choć może się to wydawać odległe lub bezosobowe, jest to świadomy wybór, wybór, który podejmuje za każdym razem, gdy ktoś mówi o nim, o jego terytorium, o jego życiu emocjonalnym. Wie, że nikt nie ma klucza do jego serca, nikt nie ma prawa wchodzić bez jego zaproszenia. I choćby się zamykał, choćby się oddalał, nie traci nadziei, że pewnego dnia znajdzie kogoś, kto zrozumie to, co czuje. Kogoś, kto dostrzega ból ukryty pod irytacją, kto rozumie cichego strażnika, którym jest. Wie, że ta chwila może nigdy nie nastać, ale czeka, czeka, bo w głębi duszy wie, że istnieje coś głębszego niż milczenie i irytacja. Coś, co wciąż nie wie, jak wyrazić, ale co być może pewnego dnia znajdzie sposób, by to pokazać. Nie chodzi o to, by być zrozumianym. Nie chodzi o to, by być akceptowanym. Chodzi o to, by być szanowanym w swojej najczystszej istocie, na swoim najświętszym terytorium. I choć słowa innych próbują wtargnąć do tej przestrzeni, ona pozostanie niezmienna. Cichy strażnik nie jest kimś słabym. Jest silny w swoim milczeniu, odporny na przełamanie swojej zdolności do ochrony tego, co jest jego. I to właśnie czyni go niezwyciężonym. Nawet jeśli cały świat będzie próbował się wedrzeć, zawsze znajdzie sposób, by się ochronić, by zachować nienaruszone to, co najcenniejsze. Jeśli to na tobie zadziałało, następny filmik poruszy cię jeszcze bardziej. Kliknij tutaj i zostań ze mną.